Hej, dziś będziemy robić slime'a. To jest już mój drugi filmik. No będzie to taki fioletowy, jasny z fioletowym brokatem. No to dodajemy do tego kleju. Trochę mało kleju. O, już nie chodzi dużo. Od dawna już nie robiłam z tym slime'em nic z tym. Bo mam taki zestaw tego slime'a. Już od dawna nic nie robiłam nim. No. Teraz bierzemy fioletowy. Kleju. Dobra. Jak chcecie, to mogę w następnym odcinku, na przykład tak jutro, myślę. Nie mogę wam to obiecywać, bo no. I wtedy możecie mi powiedzieć, czy chcecie jakiś filmik z moimi króliczkami. Mam dwa króliczki. Jedna się nazywa Pusia, jeden Puszek, czyli tak podobnie, czyli tak te same imię, tylko że jedno jest dla dziewczyny, jedno dla chłopaka, bo ja mam no, dziewczynkę i chłopaka. No dobra. Mamy już tu nasz fioletowy glutek. Jakieś mówią glutek, jakieś mówią slime. Tak naprawdę ja zawsze mówiłam slime. Nie wiem, czy teraz powiedziałam glutek. No dobra, ups. Trochę dużo. Ups. Zobaczcie sobie to. Ile mało tego zostało. Matko, dałam swój cały klej. Klej? Swój cały brokat. No nie. Właśnie fioletowego brokatu. Myślę, że chociaż będzie ładnie wyglądać, bo tak to... No nie wiem, czy to się nadawało. Ja wam pokażę teraz, będziemy pierwsze wszystko mieszać. No wygląda ok. Nie wiem, czy widać to, nie widać raczej tego brokatu, ale wygląda ładnie. Tylko tak trochę dużo tego. No dobra. Myślę, że już jest rozmieszane. <laughs> Rozmieszane. Teraz dodajemy, nie wiem, płyn do soczewek, boraks. Nie wiem, jak to jest. A ktoś ma taki sam zestaw, to napiszcie. To musicie po prostu mi powiedzieć, co to jest.
I powiem mojej mamie, żeby mi jakoś to zrobiła, żeby moje komentarze były na razie włączone. Bo ja nie mam cały czas czasu, żeby na przykład tak 100 komentarzy przeczytać. No, bo ja na przykład czasami idę do koleżanki, czasami tamto. No i nie mogę za mocno, za bardzo. Zobaczcie. Uuu. Zaraz damy na stół. Tylko stół jest troszeczkę brudny. Nie przechodzę za niego stołu. No, nie myję go za bardzo. Ale wygląda jak na czyste. Muszę mocniej mieszać. Zobaczcie. Uuu. I ten, co umie niemiecki, to następnym razem też będę robić niemiecki filmik. Będę robić taki niemiecki, no jeszcze nie wiem w czym. Uuu. Bo chcę bardziej mieć więcej na przykład łapek w górę. Bo ja za bardzo nie zostaję za dużo. Ten inny filmik, że ten, to mi się wcale też za bardzo nie podobał. To bym dała albo łapki w dół, albo nic bym nie zrobiła. Jakieś subskrybowali, dały łapki w górę. Moja babcia też zobaczyła filmik z moją ciocią. Też mi dały łapkę w górę, bo powiedzieli, że mi się bardzo podoba. Bo oni mówią prawdę. Moja babcia się <laughs> bardzo ucieszyła i wszystkie z Polski, że nagrałam filmik. Nie wiem dlaczego. No ale po prostu się cieszy. Bo ja mieszkam w Niemczech. Dlatego umiem Niemczech po niemiecku. Ja chciałam powiedzieć, dlatego umiem Niemczech. Dlatego umiem po niemiecku. <clears throat> I no, i dlatego mówiłam, że kto umie niemiecki. Tak to bym powiedziała, kto umie angielski. Czy albo nic bym nie powiedziała, jakbym nie umiała jeszcze innego.
Ale nie, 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 nie podoba mi się w szkole. Mamy takie coś, gdzie piszą takie kartki i mogą być takie niedobre i dobre. I była jedna kartka, bo ja mam taką koleżankę, co ona gada po polsku. I zawsze gadamy po polsku. I wtedy tam pisało, że to jest niefajne, że bo moja koleżanka się nazywa Julia i ja, że gadamy cały czas po polsku. My nic wcale o nich nic nie gadamy. I nie wiem, co oni mają za problem. A to chyba u wszystkich tak jest, że oni muszą mówić no, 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 tamto, tamto, tamto. Nie lubię tego. Zobaczcie, jak ładnie mi wyszedł. Chyba zaraz będę ja jeszcze jeden filmik robić. Tylko jeszcze nie wiem jaki. No nie wiem jeszcze, jaki bym mogła zrobić filmik. Tylko nie taki, na przykład coś taki, gdzie teraz trzeba gotować. Czy coś. Bo i tak ja nie gotuję. Jestem 9, halo. To tak to by moja mama musiała mi pomagać. I takich dużych rzeczy to nie możemy robić, bo nie mamy na przykład takich rzeczy, że taki... Widziałam taki wielki Kinder Joy w tym super coś tam. Super? Nie wiem. Już coś super na początku, ale jakiś tam duszek był jeszcze tam. Coś taki trochę balabala, ale też śmieszny jest. I tam było takie wielkie Kinder Joy i potrzebowało się taką wielką, takie wielkie coś, żeby była ta foremka. Takie, no, foremka. No i ja takiego czegoś to nie mam. Wow. Teraz dam to na stół. Wow. Ale ja lubię robić slime. Od dawna cię nie widziałam slime. Albo zaraz jeszcze jeden filmik sobie z slime'a. Ten, co chce, żeby jeszcze jeden filmik był dziś, jeszcze dziś. Ze slime'a, to łapki w górę. Pa!